Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Przed nami dzisiejszego dnia już druga paczka niespodzianka. Tym razem dostaliśmy paczkę niespodziankę od Crystal-Tech. Ja ją tylko otworzyłem zobaczyć, czy to nie jest jakaś bomba albo coś innego. Ja tak naprawdę, czy wszystko jest w porządku. I... I wow. Tak naprawdę wow. E, co tu mamy? O! Po pierwsze mamy paczuchę, która jest gruba i wypełniona, wypełniona po brzegi. I mamy list. Nawet dwa. Także dziękujemy za zainteresowanie sklepem Crystal-Tech. Dokładamy wszystkich starań, aby dostarczyć Wam najlepszej jakości produkty w najlepszych cenach. Wszystkie modele przechodzą u nas dokładny przegląd oraz są wstępnie oczyszczone i gotowe do malowania. Wow! Czyli to są modele. Dobra. Czy tu coś jeszcze fajnego jest? W przypadku modeli z żywicy polecamy używać ostrych narzędzi, delikatnych pilniczków. Zalecane nie jest używanie nadmiernej siły przy obróbce. Czyli krótko mówiąc, e, tu są informacje, co należy z tym robić, czego nie należy z tym robić, żeby było wszystko w porządku. Także dziękujemy Crystal-Tech za taką, powiedzmy, instrukcję postępowania. A tutaj, z tego co widzę, to jest informacja, co jest w środku. Także ja tego na razie nie będę czytał, a spróbujemy zobaczyć tak naprawdę my na samym początku, co to jest i może, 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 może nas zaskoczy jeszcze Crystal-Tech czymś ciekawym w tej paczce niespodziance. Także jedziemy. Tony folii bąbelkowej. Dobra, ja to powyciągam wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wow, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Skończyła się paczka. szesnaście paczuszek z fantami.
I teraz jak zrobić, żeby wam to pokazać tak fajnie, żeby było, żebyście dobrze wiedzieli, co dostaliśmy, a jest tego naprawdę mnóstwo. Także dajcie nam przełączyć kamerkę na trochę inny widok i zobaczymy z bliska, co tym razem dostaliśmy.
Two hours later.
Jest problem. Próbowałem jak najlepiej pokazać te wszystkie figurki od Crystal-Techa i niestety nie uda mi się. Te przebitki, które będziecie widzieć w tym momencie, to są jedyne przebitki, które wydaje mi się, że w miarę fajnie wyszły, ale nie tak fajnie, jak jeszcze bym chciał. Także nie wiem, czy dobrze robię, nie wiem, czy robię źle, to jest już wasza ocena, ale zrobimy jeszcze jeden odcinek, w którym będziemy chcieli pokazać najlepszą stronę tych figurek. One naprawdę są świetne. Postaram się je pokleić, odpicować, bo są naprawdę mega fajne. Ja nie wiem, jeżeli wy macie takiego fisia, jobla, <laughs> jakkolwiek sobie to nazwiecie, możecie się pochwalić na naszym fejsie waszymi pracami, bo no chyba, <laughs> chyba złapałem takiego malutkiego bakcyla. A figurka, którą dostaliśmy, krasnoludzkiego jeźdźca na smoku, no jeżeli, jeżeli znajdę kogoś, kto z chęcią e, profesjonalnie to pomaluje, no to zosta-, do-, dostaje ode mnie honorowe miejsce na półce. Naprawdę, jeżeli się uda, to zrobię taką ładną scenerię, e, dla tej figurki w otoczeniu um, takim krasnoludzko-tajemniczym. <laughs> Nie wiem, może mi to wyjdzie, może sporywam się z motyką na słońce, ale no wow, no szukam bardziej słów epickiego słowa niż epicki, więc okej, jeszcze raz dziękuję um, Crystal-Tech za wysłanie nam tej ogromnej paczki. Ja ze swojej strony obiecuję odpicować te figurki, przedstawić je w jednym z kolejnych filmików. Może mi to zająć trochę więcej czasu, ale myślę, że będzie warto, żeby zagospodarować ten czas i pokazać, jak fajne te figurki są. Dla Was, widzowie, jeżeli macie ochotę sprawdzić, co Crystal-Tech mają w swoim zapleczu, co można u nich zamówić, jak wielka ilość figurek jest dostępna, link w opisie. I jeżeli chcecie, zamawiajcie. Możecie się pochwalić na naszym fejsie, co zamówiliście, jakie to jest uniwersum i może macie jakieś historie. Dlaczego to uniwersum, a nie inne? Chętnie o tym e, poczytamy.
W tym odcinku niestety to tyle. Jeżeli podoba Wam się to, co w tym momencie zrobiliśmy, a to, co obiecujemy, że zrobimy na następny odcinek, jeżeli chodzi o tą paczkę od Crystal-Techa, zostawcie łapkę, zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tego unboxingu, no i mam nadzieję kolejnych. Dziękujemy za pooglądanie tego materiału i trzymajcie się ciepło i grajcie w gry planszowe. Cześć!